Witam. Dzisiaj kolejne ciastko, właściwie ciasteczka. Tutaj mam w misie odważone sto siedemdziesiąt gram miękkiej margaryny, żeby mogła się dobrze ucierać. Do tego pójdzie cukier puder, cukru pudru, więc cukru jest siedemdziesiąt pięć gram cukru pudru. Wsypuję tutaj i zaraz będę to ucierała. Cukier z margaryną. Zamykamy. Będziemy potem dodawali pozostałe składniki. Już wstępnie widzicie, mam roztarte. Teraz pozostałe składniki dodaję jedno całe jajko i będzie jedno żółtko. Teraz sobie oddzielę z boku. I jedno żółtko. I znowu włączamy i ucieramy. I mam czterysta gram mąki, połowę na razie wsypię. I połowę mąki już mam wsypane. Będę pewnie musiała zmienić na inną końcówkę. Oczywiście mąka jest z proszkiem do pieczenia. Już wstępnie mam przemieszane. Jak widzicie, założyłam inną końcówkę. Teraz do tego pójdzie taka dobra łyżka, ale u mnie mniejsza, łyżka kwaśnej śmietany. Nie wiem, czy mówiłam, właśnie mąka była już z proszkiem do pieczenia. Pozostałą tą mąkę tutaj. I jeszcze do tego pół łyżeczki soli. Pół łyżeczki soli. I to są wszystkie składniki. Teraz będę zaraz wyrabiała ciasto. Widzimy się, jak już ciasto będzie wyrobione. Ciasto już mam, jak widzicie, na stolnicy. Fajne, mięciutkie, troszeczkę podsypię mąką. I będę zaraz formowała ciasteczka. Jeszcze sobie nóż przyniosę.
Ukroimy kawałek. Tam z boku sobie przygotowałam blaszki, ale też nie, nie trzeba za dużo mąki, tak żeby nam się po prostu ciasto nie kleiło do rąk. I będę sobie obrywać kawałeczki ciasta, takie kulki robić. Może nawet jeszcze za dużo. Nieduże, bo ciasto jeszcze urośnie. Jeszcze raz, żeby mi się dobrze, fajnie uformowało. I te, te kulki tutaj będę robiła im takie jakby dzióbki z przodu, a tutaj żeby to było grubsze. I będę odkładała na blaszkę. Możecie oczywiście robić większe, mniejsze, jakie chcecie. Można je troszkę spłaszczyć, taka, taka dupka, no, coś takiego. I tak z całym ciastem będę postępowała. Zobaczymy, ile wyjdzie. W przepisie pisało, że około czterdziestu sztuk. Zobaczymy, jak to u mnie. Nie wiem, jaka była wielkość tych ciasteczek. I już wszystkie, jak widzicie, ciasteczka mam gotowe. Będą to takie ciasteczka jeżyki. Po upieczeniu trzeba będzie je całkowicie wystudzić. Przepis, który sobie znalazłam, było, że wychodzi około czterdziestu tych ciasteczek, ale widzę, że jest to zbyt mało ciasta, żeby wyszło tyle. U mnie wyszło takiej średniej wielkości. O, widzicie. Nie wiem, jakiej wielkości były te jeżyki, może były jeszcze połowę mniejsze, ale myślę, że chyba nie były takie aż małe. Było w przepisie, że wychodzi czterdzieści, a u mnie wyszło dwadzieścia pięć. Ale też jest dosyć sporo. Więc zaraz blachę tutaj wędrują do pieczenia. Jak mówię zawsze, każdy piekarnik inaczej piecze. Ja mam gazowy, więc też większość osób ma elektryczny z termoobiegiem.
Będę sobie musiała też za jakiś czas coś pomyśleć o wymianie piekarnika. A teraz ciasteczka wędrują do pieczenia. Widzimy się później. Ciasteczka już się upiekły, wyglądają po upieczeniu tak. O. I teraz je zaraz pościągam z blaszki, tam pozostałe ciastka. I niech one całkowicie ostygną. Później rozpuszczę jedną na razie czekoladę mleczną. I są jeszcze tutaj wiórki kokosowe będziemy potrzebowali. I tak będę, będą to takie ciastka jeżyki. Do połowy je tutaj smarowała czekoladą i obtaczała w wiórkach kokosowych. I tutaj później narysujemy oczka i nosek, więc widzimy się, jak już te ciasteczka wystygną. Robię te ciasteczka pierwszy raz. Ciasto dosyć sporo wyrosło. Następnym razem zrobię ciasto troszkę mniejsze i będzie więcej tych ciasteczek, ale nic się złego tutaj nie dzieje. Ładnie nam się to wszystko upiekło. I jak są mniejsze, to wiadomo, będzie tych jeżyków więcej. Więc na razie to tyle. Widzimy się, jak one ostygną i będziemy je wykańczali. Mam tutaj w garnuszku rozpuszczoną jedną mleczną czekoladę z łyżką śmietany. Mleczna taka czekolada. Są tutaj z boku wysypane wiórka. Łyżki jeszcze nie zabierałam, ale zwłaszcza pędzelek jest potrzebny i mam taki, taki patyczek, taki lub inny jakiś patyczek, zobaczymy, potrzebny, może nawet inny lub taki. I bierzemy te nasze ciasteczka wystygnięte. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieli. I wiadomo, jaki tam pędzelek macie. O. I to ciasteczko smaruję. Tak. Można powiedzieć do połowy tą czekoladą. Odstawię, żebyście mogli dobrze widzieć. I teraz biorę te wiórki moje. Posypuję, można maczać, można obsypać.
Nadbier telepnąć. Jest. Weźmiemy sobie talerzyk. Widzicie, już ciasteczko jest prawie gotowe. I teraz tym patyczkiem moczę sobie patyczek w czekoladzie. Patyczkiem być po tym i nosek, bo tamtym zobaczymy, którym będzie to się lepiej robiło. Ten ma taką kulkę, może czymś takim fajnie. O. I mamy już jeżyka gotowego. Przepraszam. Ja sobie tutaj porobiłam, zaraz Wam pokażę. Poza kamerą wcześniej jeżyki, tylko jeszcze tylko pozostanie mi tutaj do nich oczka dorysować. Zobaczcie, są. Na jednym tutaj próbowałam. To będzie wychodziło. Tutaj widzicie, oczka trzeba będzie im wszystkim dorysować. To później jak będę miała już oczka dorysowane, to Wam pokażę. No wyżej może to. I taki śmieszny jeżyk gotowy. Można też tą tutaj zamiast wiórków kokosowych można, mogą być też orzechy włoskie rozdrobnione. Widziałam też, robili z posypki takiej z czarnej czekolady, ale myślę, że tak z wiórkami wyglądają fajnie. Takie śmieszne, fajne dla dzieciaków. Ja teraz biorę się za resztę tych jeżyków. Pokażę Wam efekt końcowy. I wszystkie już jeżyki są gotowe. W sumie wyszło dwa talerzyki. Wyglądają o w ten sposób, fajne. Takie zabawne, śmieszne, jesienne jeżyki. Troszkę, powiem Wam, było pracy najwięcej z oczami. Teraz to wszystko musi zastygnąć, ta czekolada. Wędruje do lodówki te jeżyki. A ja się już dzisiaj o, Pożegnam z Wami. Myślę, że ładnie też mogłoby to wyglądać. Jakbyśmy stawiali na stół, moglibyśmy dać pod spód jakąś taką sałatę, żeby to była taka niby imitacja trawy, też mogłoby być to fajnie. Myślę, że miło by zaskoczyło gości takie ciasteczka. Przepis jest bardzo fajny, dosyć łatwy do zrobienia. Więc ja się żegnam, pa. Już się z Wami pożegnałam, ale tutaj już na drugi dzień mam tego jeszcze jeżyka. Już próbowałam, jak one smakują. I powiem Wam tak, przepis był taki, że tam było pół łyżeczki soli. Tak smakują jakby słone paluszki. Myślę, że fajnie by było, żeby zrezygnować jednak z tej soli, bo są za słone. Następnym razem zrezygnuję z soli. Tak chciałam właśnie Wam tutaj jeszcze dograć, powiedzieć, jak one smakują. Więc moja taka rada, że jednak zrezygnujcie, jeżeli zechcecie zrobić z tej soli. Jak mówiłam, robiłam przepis pierwszy raz. Nie wiedziałam, jak one będą smakowały, te jerzyki. Są po prostu jak dla mnie za słone. Więc to tyle. Chciałam taką krótką informację Wam jeszcze dograć.